Werset na dziś wraz z komentarzem. Werset 20 z pierwszego listu Pawła do Kolosan. I przez Niego pojednać z sobą wszystko, uczyniwszy pokój przez krew Jego krzyża, przez Niego, czy to, co na ziemi, czy to, co w niebiosach. I komentarz. Nie wszystkich, lecz wszystko, co odnosi się nie tylko do ludzi, lecz także do wszystkich stworzeń, które zostały stworzone w Chrystusie i które teraz istnieją, trzymane są razem w Nim i zostały przez Niego pojednane z Bogiem. To, że pojednał On z sobą wszystko, oznacza, że uczynił On pokój pomiędzy sobą a wszystkim. Dokonało się to przez krew krzyża Chrystusa. Pojednane z Bogiem musiało zostać nie tylko to, co na ziemi, lecz także to, co w niebiosach. Wskazuje to, że to, co w niebiosach, także jest nie w porządku wobec Boga z powodu buntu szatana, archanioła i aniołów, którzy poszli za nim. Jego bunt zanieczyścił niebiosa.